I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Okej, czyli w tej chwili mamy, o Jezus, tak, Aquarium Park. <laughs> Nawet wodą się zaczyna, jak widzicie. Więc tak. Fuck. Jezus, to jest Labyrinth Zone. <laughs> Nie żeby to było zaskoczenie, ale dlaczego? <laughs> Dlaczego? Dlaczego przywrócili level design <laughs> Labyrinth Zone? Jeden plus, że Sonic tu może pływać. Kind of. You know. Podskakuje w wodzie. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Okej. Shit. Dobra. Idziemy sobie tutaj. Wow, okej, wyszliśmy z wody. Jak kurde nagle. Dobra, mamy tutaj serduszko. Czemu by nie? Zakładam, że mogę iść tutaj. Dobra. Fajnie tutaj ciemno jest, tak się świecimy w ciemności, to jest fajne. Podoba mi się. Nie powiem. Okej. Dobra. Ogólnie, co miałem powiedzieć ostatnio, strasznie słabo mi szedł, znaczy mi chodził ten Dolphin właśnie, czyli emulator Wii, na którym właśnie w tej chwili nagrywam. Ale po aktualizacji działa cudnie. Jak widzicie, nie ma żadnych ścinek. Jest nawet lepiej niż na oryginalnym Let's Playu z Colors. <laughs> Ostatnio wszystko jest lepsze. Jak graliśmy w Sonic 2006 w hard mode na live'ie urodzinowym jakże, części drugiej, to też szło lepiej <laughs> niż na Let's Playu. No to jest klątwa Let's Playera. Tylko tyle mogę powiedzieć. No, ale to wróży tylko dobre rzeczy, bo na przykład choćby Shadow the Hedgehog chciałbym nagrać na emulatorze Dolphina. I nie, to nie jest jakaś zapowiedź. Znaczy, wiedzcie, że na pewno let's play z tej gry kiedyś się pojawi, ale nie w najbliższym <laughs> czasie. Ale sądzę, że jest na to większa szansa niż na Heroes, którego średnio lubię. Shadow preferuję już bardziej. Jest to opinia taka bardzo niestandardowa, ale hej. Mam swą opinię, więc... Co? <laughs> Czemu? Dobra, gincie tam. Get out of here. Okej. Dobra.
Okej. Jazda. <laughs> Dobra. No, okej, mamy Drilla. Sonic, nie umiesz. <laughs> Nie umiesz w loop to loop. W ogóle to jest dosyć ciekawe, bo znaczy loop to loop, no to takie pseudo loop to loop, ale to jest jeden z tych momentów, kiedy aktualnie nie jest to loop to loop. Mówię, no to jest pseudo loop to loop, ale hej, można powiedzieć, że jest jakiś, kiedy nie jest aktualnie automatyczny, więc to jest coś. Dobra, to są te pajace. Nie trafiłem w drilla. No. Więc ten. Teraz bym chciał trafić, o właśnie. Dobra. Dobra. Gotta go fastujemy. W ogóle ciekawa jest muzyczka. O, okej, fajnie. Ciekawa jest muzyczka aktualnie tych Wispa. Tutaj, nie? Właśnie. W tym Gamelandzie, ponieważ nie ma normalnej muzyczki danego Wispa, tylko mamy Reach for the Stars. Dobra, skończył nam się boost. No ale to już jest koniec poziomu, więc good. <laughs> Okej. Mówię, są to nawet fajne poziomy. Ja w nie nawet lubię pykać. Nie są niczym wielkim, ale zawsze jakiś tam dodatkowy content. Zwłaszcza, że nie trzeba go robić. To jest właśnie największy plus. Mówię do ciebie, Unleashed. Bo zbieranie monetek niestety jest na nas wymuszane, bo inaczej nie dostaniemy się do poziomów, a zbieranie Red Star Ringów... O, dobra, zginął ten Eggman duży przez to, że mamy Wispa. Zapomniałem o tym. To dobrze, że zginął, przepadł i te sprawy. No, tutaj aktualnie zdobywamy Red Star Ringi tylko po to, żeby mieć Super Sonica, więc jeśli nie chcemy mieć Super Sonica, nie musimy. To jest piękne. Dobra, co ja tu muszę zrobić? Jakiś przycisk, coś? Bo wszystkich przeciwników mam pokonać? Może. Tu jest zamknięta. Ja dookoła nie pójdę, bo tam jest jakaś niedobra zębatka, która mogłaby mnie zaciukać. Tak, bo trzeba pokonać wszystkie Eggpawny. Więc no. Okej. God damn it. Dobra, jedziemy ze Spikesem. Sonic automatycznie przypomina sobie o tym, że ma spin dash. <laughs> Czy ty możesz biec w tą stronę, w którą ja chcę, żebyś biegł? Chyba nie możesz. <laughs> Eggman, dobrze. Zgiń, przepadnij. Dobra. Ale twoją miłość to ja chcę. <laughs> Czemu my zbieramy, kurde, serduszka z Eggmanem FTW? Dobra, walić tą platformę. <laughs> No, od początku? What the O Jezus, naprawdę. Ech. Dobra, to jest niefajne. Rzeczywiście, jak teraz przypomnę, nie było żadnego checkpointa. Dobra, giń Eggman. Dobra. Giń, giń. Giń i giń. Dobra. <laughs> Teraz, kurde, speedrunujemy. Jazda. Dobra, tutaj można sobie przejść. To jest... O, tu jest bezpieczniej. Przynajmniej na razie. Aha, dobra, nie doszedłem jeszcze do tego momentu. Ups. Teraz jest ten moment. Bodajże. Nie tutaj. <laughs> Dobra. Spikes, ale nie mam zamiaru spin dashować. Dobra. Okej. A, jeszcze jeden Egg Pawn. Nice. I koniec. <laughs> I zdobywamy aktualnie piąty szmaragd chaosu. Mówię, idzie w miarę szybko, ale to będzie dłuższy odcinek. Więc no. Mówię, nie chcę dzielić. Wolałbym nie dzielić. Tylko że to będzie mi się pewnie długo konwertować wszystko. Okej, mamy Asteroid Coaster. Co jest? <laughs> Sonic, kurde. You're too slow. Dobra. Jazda. Slamki. <laughs> Okej. Dobra. Skarusz. Odejam. Okej. Mamy sprężynki. Fuck. Okej. Dobra, na razie mi to nie przypomina nic, czyli to jest jeden z tych poziomów, który nie przypomina żadnego designu z Sonica 1. No w sumie było 3D, więc no. <laughs> Więc o czym to ja tu rozprawiam aktualnie? Okay, mamy platformy. Okej. Strasznie mi się podoba fakt, że można tutaj robić sobie wall jumpa, kiedy się chce. To jest właśnie taka domena, że tak powiem, Sonica Unleashed i Colors to jest coś, co później zostało wywalone do kosza, bo w Generations możemy robić wall jumpa tylko wtedy, kiedy gra od nas tego chce. No i w Forces w sumie chyba poza poziomem awatara, tym jednym z, chyba ostatnim, tak, ostatnim awatara, to chyba nigdzie indziej nie możemy robić wall jumpa, co się po prostu, moim zdaniem. No tak samo z Lightspeedem się stanęło, nie? W Unleashed mi się wydaje, że na wszystkich pierścieniach się da. A w Colors, no w Colors też, tylko <laughs> że potrzebuję tego Wispa. No a w Generations tylko w miejscach, w których gra od nas tego wymaga. O, właśnie mówiąc o Lightspeed Dashu, dobra, mamy taki etap. Wspomniałem o nim. Okej. Hover, to jest aktualnie mój chyba najulubieńszy Wisp. Chyba o tym mówiłem właśnie w Let's Playu Zagrajmy w Sonic Colors. No, w Let's Playu Sonic Colors, tak miało być. Dobra. Okej. Dobra, zbieramy sobie. Okej. Lightspeed Dash. <laughs> Co jest, panie? Get out of here. Oh fuck. Dobra. Uratowany. Dobrze, że w formie Wispa nie mogą mnie zaciukać. Bo już byłbym trupem. Dobra, ja to chyba wezmę, wiecie co? Dobra. Pierścionki. Good. Okej. Okej. Jej. Kręcimy kółka. O fuck. O fuck, o fuck, o fuck. Dobra, to się udało. To kółko mogło mnie zgubić, więc ja chyba już nie chcę robić kółek. Dobra, pomijamy te badniki, bo my ich nie lubimy. Aha, <laughs> fajnie. Myślałem, że tutaj się dalej idzie, ale nie. Jak hem, bo mi się skończy, no właśnie, tak trochę. Uff, udało się. <laughs> Na szczęście tam była podłoga z checkpointem. Dobra. Gdzie teraz? Dobra, dalej w prawo. Okej. Taki nudny w sumie ten poziom, mówiąc szczerze, bo... No bo... no. <laughs> Hover jest fajny, ale tylko na chwilę. Tutaj to po prostu za długo już nam to trwa wszystko. O, dobra. Zdobyliśmy hovera skądś. Czy on nam wyleciał z tego przeciwnika? I don't know. Koniec? Tak, Jezus. To dobrze, bo mówię, bo nudny. <laughs> Moim zdaniem nudny akurat ten poziom.
Dobra. 2 minuty z groszem zajął. Dobra. Ostatni poziom z szóstego świata. Z szóstego Gamelandu. Więc jazda. Znowu. Dobra, czy to w ogóle przypominało jakikolwiek poziom? Miało jakikolwiek level design? W sumie możecie mi napisać w komentarzach, bo ja nic chyba nie widziałem takowego znajomego, że tak powiem. Co trochę się... Mówię, no chyba, że ja po prostu nie zauważyłem czegoś. Dobra. Okej. Dobra, get out of here. Dobra. Dobra, to nie jest najgorszy poziom, bo tutaj mamy, że tak powiem, mieszankę drilla, zresztą woda w powietrzu, no to jest dosyć ciekawe. I właśnie hovera. Dobra, to chcę. No jest, tam był checkpoint. Tu go nie ma. <laughs> Dobra, zakładam, że nie zginę, bo bardzo dobrze mi to szło ostatnio. Aha, dobra, zastąpiłem drilla hoverem, no ale widzę, że tutaj właśnie hover jest raczej bardziej wskazany. Może czemu on tak słabo opada? Dobra. Dobra. Tlen. Tlen jest ważny, pamiętajcie. Serio już żadnego hovera? Nic? Może w tych przeciwnikach był maybe. Nas musimy to omijać, kurde. Jako soniak koniak. Okej, dobra, już nam się tlen kończył. Dobra. Co jest? Kurde. <laughs> Dobra. Szósty szmaragd jest nasz, moi drodzy. Okej. Miodzio. Dobra. Za tym idzie, zaczynamy siódmy i ostatni świat, więc jazda. No i tak aktualnie już tam leci muzyczka z tego ostatniego poziomu, tego finałowego. Nie pamiętam, jak się nazywał, niestety. Ale tak. O! Nie zauważyłem, co zbieram nawet. Więc jak widzicie, twarz Eggmana może być śmiertelna, to ja może wezmę ten pierścień, który wylatuje. Dziękuję. Okej. Najsik.
Dobra. Może naprawdę, ta muza jest cudna. Ja wiem, ja się powtarzam, ale <laughs> uwielbiam 8 bitów. Poza tym i tak Colors ma świetną muzykę. Ale ja no. Okej. Dobra. Tamta maszyna chciała mnie zabić, więc jest dosyć ciekawe. Jezus, Eggman, zabij się. <laughs> Nie chcę twojej miłości. W ogóle on właśnie ma serduszka wokół siebie, ja się go boję. Okej. Nie okej. Uff, fuck. Dobra. Ezy. Aha, serio to była platforma? Oh well. Czy to mi cokolwiek przypomina? Chyba nie. Też póki co chyba design nieznany. Zero pierścieni, zero pierścieni, zginąłem. Dobra. Zero żyć. Zero żyć. Zero żyć. Okej, dobra. Teraz uważać na wszelakie spadki i na kapsuły z znakami zapytania. Dobra, to sobie ominiemy. Tego nie chcemy. Jezusie Maryjo. Okej, ominąłem to. Uff. O, dobra. <laughs> Dobra. Jest zrobiony poziom. Teraz mamy akt drugi. Przedostatni poziom, jakże. Okej. Mówię, nie wiem, czy ten poziom będzie coś przypominał jeszcze nam z Sonika 1, ale na razie to nic. Dobra, chyba zrobiłem głupotę. No lekką tak. No, tu się mogę przebić. Aha, <laughs> no, za daleko to se nie polecę. Tam chyba, tam tutaj tego przycisku to można użyć, więc... Platforma spierniczaj. Dobra, udało się. No, tam było serduszko, ale wyrąbane na nie. Nie chcemy serduszka robotnika, bo się go boimy aktualnie. Okej. Było dosyć ciekawe użycie dash ringa. Przyspieszyło nam, kurde, rakietę. <laughs> Mówię, to jest dosyć ciekawe. Dobra. O. Dobra. Get out of here.
O fuck. Boże, jakie snajpery. Dobra. O, nice. Dobrze. Dobra, okej. Widzę, że im większa właśnie liczba, tym te bile są szybsze, więc tak. O fuck. <laughs> Okej. Daleko? O fuck, czwórka. Dobra, jedynka spiedziuliła, ale czwórka zaraz nam spadnie z nieba. Odejem. Okej. Mamy już smak zwycięstwa. Okej, uff. Najsik. Okej. No i teraz, moi drodzy, ostatni poziom. 7-3. Jazda. Droga po ostatni szmaragd chaosu. To ma zająć około 3 minut. <laughs> Według poprzedniego rekordu, poprzedniego gracza, <laughs> że tak powiem. Dobra. Bo nie zebrałem kapsuły. Skąd ja miałem wiedzieć, że to jest przepaść? I don't know. I don't know. Po prostu miałem wiedzieć. Dobra. Najsik. I znowu woda, Boże. Te Gamelandy za bardzo lubią nadużywać wody. Okej. Get out of here. Dobra. Nie! Zauważyłem za późno <laughs> ten znak zapytania. Jak już mówię, jak już robiłem stampa, więc... Okej, dobra. To są wyspy. Chcę Jewela. Dobra, okej. Znika Eggman. A, w sumie mogłem chcieć rakietę. W sumie mogłem, ale nie jest aż tak źle. Dobra, nieważne. Dobra, przechodzimy do 3D. Dobra. Aha, muszę zaczekać wszystkich. W porządku.
Rzeczywiście te kule po prostu w zależności od liczby zapierniczają w różnych prędkościach. To jest dosyć ciekawa rzecz, której nigdy chyba nie zauważyłem. Znaczy, I mean, musiałem zauważyć choćby w poprzednim poziomie, ale zapomniałem. O, może tak powiem. Dobra. Wciąż mam rakietę i nie zawaham się jej użyć. Dobra. Albo się zawaham. <laughs> A, z daleko sobie nie użyję. Dobra. Drill. Jazda. Okej, przebijamy się przez skrzynki. Omijamy. Czemu mi nie zrobił dasha? Chciałem ominąć, kurde, twarz Eggmana. Czemu ja cały czas chcę mówić, chcę nazywać go klasyczną nazwą, to ja nie. Ale tak. <laughs> Dobra, chill. Dobra. Okej. Loop to loop. Ja już słyszę, tak! Moi drodzy, ostatni, ostateczny szmaragd chaosu w naszej kieszeni, <laughs> której Sonic aktualnie nie ma. Teraz pokażę aktualnie finalną animację. Jeśli jakąś ma, może nie ma, a ja nie pamiętam. O, ma. No i przy okazji posłuchajcie sobie troszeczkę muzyczkę właśnie końcową. Więc tak. Taki oto i sposób, moi drodzy. W taki oto i sposób odblokowujemy Super Sonica, którego możemy sobie odblokować tutaj. Włączamy sobie onkę, dokładnie tak, na Super Sonicu. Jeszcze mam szybki, szybki gameplay tutaj walnę i będziemy kończyć ten jakże przydługawy ekstra odcinek. O, widzicie, mam tutaj teraz Super Sonica za zwykłego Sonica. I Super Sonic aktualnie zastępuje wszystkie wyspy. Nie mamy możliwości używania wyspów. Zamiast tego, no z wyjątkiem tych boostowych, oprócz tego mamy po prostu Super Sonica, którego oczywiście możemy użyć od 50 pierścieni, więc tak, więc teraz zdobywajmy 50 pierścionków Garegofa, sobie móc pokazać Super Soniacza, koniacza. To jest aktualnie pierwszy Super Sonic w 3D. Dokładnie tak. Bardzo długo fani Sonika musieli czekać na Super Sonica w 3D. No bo nie oszukujmy się, Super Sonic w 3D jest już od 90. Zapomniałem, że wyspy nie działają, ale wyspy, kapsuły cały czas istnieją, dlatego chciałem użyć wyspa, no ale się to nie udało. <laughs> Dokończąc moją myśl, w 99 wyszedł Adventure, więc tak, a Colors wyszło w 2010 i dopiero w 2010 uzyskaliśmy super formę, więc trochę czasu minęło, Sega. Nie żeby coś. I mamy Super Sonica, Super Sonic, <laughs> kurde.
Jazda. Bardzo lubię tego Super Sonica. Działa jak powinien, że tak powiem. Nie jest overpowered jak w Generations, czyli nie przelatuje nad poziomami. O kurde, nice. <laughs> Jazda. No i leci Reach for the Stars instrumentalny, więc nice. Bardzo lubię tego Super Sonica. Choć moim najulubieńszym chyba będzie ten z Lost World, jeśli chodzi o 3D. Choćby dlatego, że jest opcja wyjścia z formy Super Sonica. To jest po prostu cudne. No i ten boost też jest wyśmienity. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ekstra odcinek z Zagrajmy w Sonic Colors i oficjalnie zakończyliśmy wszystko w Zagrajmy w Sonic Colors. Dokładnie tak. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia do następnych filmów. See ya!